Przeczytaj. Książki polecane przez dziennikarzy Radia Plus.
I jeszcze jeden gość w studiu Radia Plus i w audycji Przeczytaj, pani Maryla Hempowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Audycja jest poświęcona książkom i czytaniu, więc gość oczywiście jest z tematem związany. Pani Maryla książki pisze, ale no, spora część pani życia była powiązana z książkami, z rynkiem wydawniczym. Pracowała pani jako redaktor w wydawnictwie morskim, a także jako konsultant do spraw literatury i rzecznik prasowy w Nadbałtyckim Centrum Kultury. Jest pani również członkiem Stowarzyszenia Pisarzy Polskich.
Tak, wszystko prawda.
A od kiedy ta pasja, od kiedy pisanie pojawiło się w pani życiu?
No cóż, pisanie pojawiło się gdzieś tak około 1985 roku i to w bardzo zabawnej formule, mianowicie napisałam rymowankę dla dzieci, która nazywała się Dzielny Statek. Proszę sobie wyobrazić w tamtych czasach, że została wydana w 100 tysiącach nakładu i opowiadała dzieciom o tym, jak wygląda statek, jak powstaje, a wszystko <laughs> dlatego, że pracowałam wówczas w Centrum Techniki Okrętowej i no, to była bardzo trudna praca, bo też byłam redaktorem czasopism okrętowych. Potem napisałam opowiadanie na konkurs ogólnopolski pod tytułem Bieguny nocy. To opowiadanie opowiadało o młodej pielęgniarce, o jej pierwszym nocnym, bardzo trudnym dyżurze.
I to opowiadanie rozwinęło się w książkę.
Tak, i wtedy powstała książka pod tytułem Krystyna o losach młodej pielęgniarki i to było wydane przez Młodzieżową Agencję Wydawniczą w takiej serii Ważne sprawy dziewcząt i chłopców.
Pierwszą. I to była książka, która rozpoczęła, no już właściwie serię, bo ta, z którą pani przyszła dzisiaj, czyli Złota smuga jesieni, ostatnia pani książka jest z kolei siódma.
Tak, to prawda. Z tym, że poprzednia książka Julia i mężczyźni już była przeznaczona dla czytelników dorosłych, natomiast poprzednie były to książki młodzieżowe. Złota smuga jesieni jest również książką dla dorosłych.
No jest zdecydowanie książką dla dorosłych. Bohaterka <laughs> książki, kiedy tylko ją poznajemy, no od razu odchodzi na emeryturę, tak? Kończy życie zawodowe, aktywne życie zawodowe.
Tak.
Zresztą to życie zawodowe bohaterki przypomina pani życie zawodowe, pani Marylo. Czy się mylę?
Owszem, są pewne wątki autobiograficzne. Rzeczywiście pierwszy rozdział zaczyna się od przejścia na emeryturę i bardzo smutnych myśli mojej bohaterki, pewnego rodzaju przerażenia tą sytuacją.
tym, że jest sama, samotna, ponieważ jej mąż nie żyje, nie ma dzieci, nie ma dużej rodziny i po prostu przeraża ją przyszłość. Natomiast rzeczywiście potem no, dalsze jej losy wskazują, że znajduje swoją przyszłość i także zajmuje się pisaniem książki, to znaczy postanawia napisać powieść.
No i tak może być również w życiu, nawet jeśli nam się może wydawać, że taka emerytura rzeczywiście przekreśla wszystkie plany, kończy aktywność zawodową i potem to już nic.
To zawsze może być początek jakiejś drogi, z tym, że naturalnie to jest wielki próg, to przejście na emeryturę, na pewno. W tych zawodach, które uprawiamy, powiedzmy, potrzeba dużo adrenaliny, a potem nagle to życie staje się takie bardzo wyciszone, bardzo, bardzo spokojne. I z tym jest trudno sobie poradzić. Łatwiej jest tym osobom, które mają właśnie jakieś hobby i mogą je kontynuować. Także warto także poszukać sobie czegoś, czym można by się było zająć, a nie tylko swoimi problemami, żeby się nie zamykać we własnym takim kręgu, po prostu wyjść w świat i pozwolić losowi obdarować się czymś niezwykłym. Tak jak moja bohaterka zostaje obdarowana przez los. Ja bym powiedziała, że to jest takie przesłanie bardzo delikatne, bez przesady. Ja nie roszczę sobie takiego miana, że udzielam porad. Nie odważyłabym się, ale mogłabym coś zasugerować.
Pani Marylo, akcja dzieje się w wielu miejscach, między innymi w Trójmieście, we Wdzydzach, na Mierzei Wiślanej, w Krynicy Morskiej, wreszcie we Włoszech, w Wiedniu. Tam toczy się akcja powieści, ale czy te miejsca są również dla pani w jakimś sensie, w jakiś sposób bliskie?
Oczywiście, że tak. Tu można się dopatrzeć wątków autobiograficznych. Ja też byłam z moją mamą mojego męża w Złotych Piaskach na wycieczce. Ja też byłam na wycieczce do Włoch. Byłam we Wdzydzach oczywiście, aczkolwiek nigdy nie spędzałam tam świąt Bożego Narodzenia jak moja bohaterka, tylko zawsze byłam na początku września. Byłam także w sanatorium w Szczawnicy, tak jak opisuję, ale reszta jest fikcją. No i opisuję także wesele w rodzinie. Także bardzo dużo rzeczy jest autobiograficznych, ale wie pan, proporcje fikcji i prawdy są bardzo różne w różnych rozdziałach i tak naprawdę to tylko autor wie, ile jest czego.
I pewnie jest też tak, że często jakaś niewielka rzecz, jakieś niewielkie wydarzenie, które zdarzyło się w rzeczywistości, urasta do większych rozmiarów, rozbudowane o literacką fikcję.
Naturalnie bywa różnie, bo często jest tak, że asumptem do opisania jakiejś historii jest coś, co usłyszałam, co ktoś mi powiedział, coś, co sama widziałam. Tutaj dodam, że dobrze jest, jeśli pisarz ma zmysł obserwacji, oraz także taki pewien zmysł polegający na kojarzeniu faktów, nadbudowywaniu tych faktów, obudowywaniu ich właśnie fikcyjną rzeczywistością, choć to brzmi może zabawnie, ale tak to jest.
Moim gościem jest pani Maryla Hempowicz, autorka książek, między innymi tej napisanej ostatnio zatytułowanej Złota Smuga. No i cóż, już po godzinie 19 wrócimy do rozmowy. Po 19 także po jej zakończeniu do zdobycia będą książki. Prawie 8 minut po godzinie 19, tu Radio Plus. Wracamy teraz do Przeczytaj i do rozmowy. Moim gościem jest dzisiaj Maryla Hempowicz, autorka książek, między innymi tej ostatniej zatytułowanej Złota smuga jesieni.
Przeczytaj. Książki polecane przez dziennikarzy Radia Plus. Spotkania z autorami, recenzje i oczywiście nagrody książkowe. Przeczytaj. We wtorki po 18 na antenie Radia Plus.
Są w książce także ludzie, którzy, no właśnie, mają swoich odpowiedników w rzeczywistości. Ja myślę konkretnie o szefie naszej bohaterki, bo pisze pani, zacytuję może niewiernie, ale to jest były poeta, który dzięki znajomościom w partii rządzącej zostaje dyrektorem Pomorskiego Centrum Kultury.
Już wiem.
Nie wiem, u nas chyba nie ma Pomorskiego Centrum Kultury, <laughs> ale wszystko można by jakoś do istniejącej rzeczywistości dopasować. Można czy nie robić tego lepiej?
Nie, chyba jednak nie. To zdanie jest wyjątkowe właściwie w tej powieści. Tutaj sobie pozwoliłam na taką jakąś małą złośliwość i nie ma właściwie bohatera jednego takiego tego zdania. Natomiast to się składa, ta postać malutka w tym sensie, że wspominamy ją tylko raz. Natomiast <clears throat> o co mi chodzi, że prawda i fikcja często splatają się w taki nowy świat książki. I postaci niekoniecznie są rzeczywiście z życia wzięte, aczkolwiek mają także, można by powiedzieć, odpowiedniki swoje w rzeczywistości. Ale to naprawdę, tak jak mówię, ta proporcja jest bardzo różna.
I pewnie też bywa tak, że jeśli pisze pani i konstruuje jakąś postać, to, no to może czasami trzeba dodać jej jakieś cechy czy cech i można wtedy zaczerpnąć z kogoś żyjącego, kogoś, kogo ma pani gdzieś może w pobliżu.
Ależ oczywiście, że tak. To jest zawsze właśnie taki proces tworzenia, lepienia, że tak powiem, postaci, sytuacji bardzo różnych. Na przykład ja na Wdzydzach, które opisuję tu, że moja bohaterka jedzie z przyjaciółką na okres Bożego Narodzenia i Sylwestra do pensjonatu we Wdzydzach. Ja nie byłam nigdy zimą we Wdzydzach, a moja bohaterka właśnie spędza tam święta, ale wystarczyło, że po prostu pamiętałam, jak pięknie jest położony ten pensjonat z widokiem prześlicznym na jezioro Wdzydze i wystarczyło i na te wyspy trzy w polu widzenia z pensjonatu. Wystarczyło, żeby to było jakby taką przyczyną, żeby opisać więcej. Te realia życia, podróży, wnętrz, posiłków, klimat wycieczek, wierność szczegółów, czy też pisanie w pierwszej osobie tej książki powodują, że czytelnicy bardzo często utożsamiają mnie jako autorkę z bohaterką. I to jest taki proces, który czasem mnie troszeczkę wywołuje uśmiech u mnie, ale ja to rozumiem, dlatego że sama właśnie miałam taką przygodę też. Zamawiałam pokój w tym pensjonacie na Wdzydzach i zwróciłam się do pani właścicielki imieniem pani Gertrudo, tym imieniem, które dałam właścicielce pensjonatu w książce, a w rzeczywistości nasza pani właścicielka pensjonatu ma na imię Danuta i się zaczęła śmiać pani Danusia, mówi, no dawno pani nie dzwoniła i wszystko sobie wyjaśniliśmy, było zabawnie.
To, że czytelnicy tak odbierają tę książkę i panią poprzez tę książkę, to jest no jakby trochę pani wina, bo spowodowała pani to sama, pisząc właśnie w ten sposób. Kieruje pani tę ostatnią książkę do osób no, życiowo doświadczonych, 60+.
Tak, zdecydowanie, tak, 60 plus.
Ci ludzie czują, że to jest dla nich, czy to są na tyle uniwersalne rzeczy, że młodsi również chętnie sięgną?
Ja mam opinię moich przyjaciółek i znajomych w moim wieku, więc oczywiście oni bardzo to czują i mówią, że łagodnie się obchodzę z tym wiekiem i że jakoś to optymistycznie wszystko brzmi, ponieważ pokazuje perspektywę bardzo taką atrakcyjną dla nich. Ale ja mam nadzieję, że młodsi czytelnicy także sięgną po tę książkę, ponieważ tam jest bardzo dużo ciekawych obserwacji dotyczących właśnie wzajemnych relacji ludzi starszych.
To zwłaszcza im przyda się ta atrakcyjna perspektywa, bo ci obecni czytelnicy 60+, no oni właściwie perspektywę mają bardzo dobrą, tak? Oni, myślę o tym, o sprawach zupełnie przyziemnych, oni będą mieli jeszcze emerytury.
No tak, to zabrzmiało dosyć smętnie, ale wie pan, ja nie potrafię pisać o świecie pełnym smutku i tragedii. To nie mój żanr. Ja po prostu lubię pisać o świecie pogodnym i staram się właśnie w taki sposób przedstawiać moich bohaterów. Zawsze daję nadzieję jakąś na poprawę sytuacji, na uśmiech losu.
Po prostu uważam, że tak jest, tak umiem pisać.
I bardzo dobrze, bo to jest także no, taka funkcja literatury, żeby dawać tę radość i takie pozytywne emocje.
Jedna z funkcji, bym powiedziała, bo oczywiście mówimy o literaturze popularnej w tej chwili, prawda? Natomiast literatura wysoka, no zupełnie innymi kryteriami, prawda, się posługuje, ale uważam, że właśnie literatura popularna powinna jakoś wzmacniać czytelnika i dawać mu radość po prostu podczas czytania. Ja bardzo, bardzo sobie to cenię, że moi znajomi, czy też nieznajomi, którzy czytają moje książki, mówią właśnie, że jest w tych książkach pogoda.
Kilka egzemplarzy tej pogodnej książki, Złotej smugi jesieni, teraz do wzięcia. Proszę dzwonić. 58 trójka i 6 czwórek to jest telefon do Radia Plus. To będą egzemplarze podpisane przez autorkę. Moim gościem była pani Maryla Hempowicz. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Przeczytaj. Książki polecane przez dziennikarzy Radia Plus. Spotkania z autorami, recenzje i oczywiście nagrody książkowe. Przeczytaj. We wtorki po 18:00 na antenie Radia Plus.